Idziemy właśnie z Baśką, idziemy dzisiaj zwiedzać Kopiec Kościuszki. Szukamy tramwaju, nie wiem, czy dobrze wsiądziemy.
<laughs> Pewnie kurwa odwrotnie pojedzie.
Pamiętaj, ja jestem od śmieszkowania, ty jesteś od myślenia. Nie wiem, w którą stronę mamy iść, ale myślę, że sobie poradzimy. Zaraz udam tępą blondynkę, tak jak normalnie i będzie dobrze, nie? <laughs> Basia ogarnia trasę. Nie wie, gdzie jechać.
A autobus 100.
A ja siedzę grzecznie i się nie odzywam.
Nie, nie.
Jest i cień, słuchaj, patrz. Ahoj, przygoda, gdzie idziemy?
Na kupę, na kopę.
Na kopiec! Kurwa, na kopiec Kreta. Kościuszki, ja cały czas tym kopcem Kreta. Ahoj, przygodo! Dopiero poszliśmy 200 metrów, a ja już jestem zmachana.
Ale pojedzie pod górę.
Pod górę, pod górę, idziemy pod górę, tak. Mamy jeszcze jakieś 40 minut drogi. Cały czas pod górę. Dobrze, że tu jest cień, słuchajcie. Cień! Jesteśmy koło cmentarza waszyngtońskiego. Chyba jestem pewna, nie sprawdziłam tych info. Słuchajcie, idziemy, idziemy. Basiu, jak się czujesz? Mamy tylko dwie malutkie buteleczki wody i podobno po drodze nie ma sklepu. <laughs> Przepraszam, jak się nazywa ten cmentarz? A, Salwatorski. Dobra, dziękuję bardzo. Salwatorski, waszyngtoński, ty. Ta Baśka <laughs> źle sprawdziła.
A nie można się pomylić?
Baśka, jak ty będziesz miała takie informacje, to my dojdziemy zaraz do To my zaraz do Sopotu dojdziemy.
To ta baba mi tak powiedziała. No to idziemy.
<laughs> Ja pierdzielę. Ja nie wiem, słuchajcie, można iść schodami lub zwykłą trasą. Zgadnijcie, co wybrałyśmy, co wybierzemy. Ja już wiem. <laughs> Na pewno trzeba sobie życie ułatwiać. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal. Tylko my i szlak i nikogo więcej.
Pij.
Pi, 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 bracie, pi i trzymaj w ręku kij. Też pani siedzi na nas patrzy jak na zajebiste kobiety.
Mam wodę i nie mogę jej otworzyć, a żadnego pana nie widzę.
To ja zaraz pani otworzę.
Nie ma problemu.
Zaraz pani pomożemy.
W okolicy żadnego pana nie ma.
A proszę powiedzieć, czy tu jest w okolicy jakiś sklep?
Na górze jest kopiec i na kopcu jest kawiarnia.
Aha, a.
Super. To znaczy tu i tam pójdziecie i tam jest ten kopiec.
Dobrze.
I tam jest piękny widok na panoramę całą Krakowa. Dziękujemy pani.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Miłego dnia. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia. Jesteśmy, słuchajcie, na miejscu. Oczywiście wybrałyśmy trasę bez schodów, a jesteśmy zajebiste, bo <laughs> nie mamy czapek.
Bo nie mamy czapek.
Zobaczcie, jaki kopiec Kreta. Kuźwa, jaki to jest kopiec.
Kopiec.
Ej, ale jaki kurwa wielki kret.
Jaki kret, słuchaj.
Jaki kret.
To się je łyżkami czy czym? To jest kopiec jaki?
To jest Kościuszki.
Kościuszki, a nie kreta, kuźwa. 48 zeta za bilety, za dwa bilety normalne na kopiec Kościucha. I lecimy, słuchaj, tak na górę. Jestem cała mokra, słuchajcie. Cała mokra. Kuźwa, i znowu zatrzymają się schody, chcesz? No.
Stoi. Ja pierdzielę. Co to?
Jest wyjście, słuchajcie, jak tu ciężko trafić. Ja pierdzielę, nie dość, że nas straszą tu jakieś postaci. Człowiek prawie zawału dostał w tym muzeum. Wychodzimy. No i wchodzimy na kopiec. Taka długa droga przed nami. O, no. Dzięki, stary, że mi naładowałeś patyk od selfiaka. Muszę ręcznie, manualnie. <laughs> No widoki są piękne, ale tu się wypieprzyć, to ja dziękuję bardzo. Pozdrawiamy z Krakowa. Teraz chciałam wam pokazać piękny widok właśnie z kopca. Nie pamiętam, jaki to jest kopiec, naprawdę, już 100 razy to mówię, ale zapominam ciągle. <laughs> Kopiec Kościuszki. Zdobyłyśmy szczyt kopca Kościuszki, tak? Kopiec Kościuszki, tak? Kopiec Kościuszki. Zdobyty, słuchajcie. No, czuję się, jakbym weszła na jakąś górkę małą, słuchajcie. To w ogóle nic szczególnego. Ogólnie bardzo fajny widok, bardzo przyjemnie, ale polecamy. No polecamy, tak, żeby się rozerwać. Jak ktoś nie ma co robić, to żeby zawsze po prostu na górkę za 48 zeta, to ja bym wolała opierdolić kotleta, nie? <laughs> Także pobyłyśmy na kopcu, nie wiem, kopcu jakimś tam, Kreta Kościuszkowskim, jakieś 3 minuty. Nawet na chwilę nie stwardniały mi suty, jest mi gorąco, jest mi zniewalająco. Wracamy na dół, naprawdę, powiem wam. Polecam wejść na górkę i zejść z górki. Ale przynajmniej wiecie, w ruchu, nie? <laughs> Stwierdziłyśmy z Basią, że jak taki duży szczyt zdobyłyśmy, to należy nam się piwko zimne. No tutaj prawie, że widok z naszego baru na nasz zajebisty szczyt kopca jakiegoś kreta, Kościuszki. Kochani, zdobyłyśmy najwyższy szczyt Krakowa. Kościuszki. <laughs> Kopiec Kościuszki. No i wchodzi się generalnie łącznie 5 minut, zwiedza się jakieś dwie, więc myślę, że zasłużyłyśmy na nagrodę. Tyle kilometrów. <laughs> Ale dobre, jakie zimne. Nawet nie wiecie, jak jest gorąco, jak jest orzeźwiająco. No fajny wyjazd naprawdę, Basi. Dziękuję, że się zgodziłaś.
Zostałem twoim przewodnikiem.
Zostałaś moim przewodnikiem, tak. Bo ja mam blond włosy i dużo nie rozumiem. Boże, taki poniedziałek, no po prostu kocham. <laughs> I to, co najbardziej lubię w wyjazdach. Nie liczyć kalorii. Mniam. No to co, moi kochani, wychodzimy z kopcia, z kopcia, z kopca,
Kopciałaś się.
z kopca Kościuszki. Jak się Basi podobało?
Bardzo dobre piwko.
Dobre piwko, chodzi mi o kopiec Kościuszki.
Bardzo dobre piwko.
<laughs> Bardzo sympatycznie się teraz wraca, bo z górki. Och, słuchajcie, właśnie wróciliśmy z Baśką do pokoju. Teraz szybka regeneracja, bo za godzinkę idziemy spotkać się z Amerykanką. <laughs> Do you talking to me? Do you understand me, baby motherfucker? Ja pierdzielę.